Siemanko, ja jestem Lolo trzy pięć sześć pięć, a to jest szósty odcinek Minecraft na modach. W tym odcinku pobawi, znaczy zrobimy Electronic Furnace, w ogóle <clears throat> elektroniką się pobawimy. Więc moim pierwszym, więc zaczynajmy, więc moim pierwszym celem będzie zrobienie Electronic Furnace, mm, Refined Iron, Copper Ingot. Kopru mam, trochę mam kopru, więc zrobię tych kabli. Ha, jeszcze, jeszcze tak. Zaocznie zrobiłem to. Tutaj jest battery box. <clears throat> Ładuję mój. Ładuję moje maszyny. To będzie ładowało moje maszyny. I tak. Idziemy po copper. Mam tu kopru, o, mam dużo. W ogóle ten crafting tam nie może stać, bo za daleko chodzę, chodzi muszę. Więc go wbiję tutaj. O, i już ładniej. Więc zrobimy sobie dziesięć. Od razu kabli trochę porobimy. osiem, osiem, osiem. osiemdziesiąt cztery wystarczy. I tak. Potrzebny mi jeszcze będzie redstone. Po co odcinkiem na jeszcze szesnaście diamentów, czyli szesnaście, tylko dwadzieścia osiem. Tylko jeszcze zrobiłem okablowanie tam. Więc mm, muszę jeszcze żelazo przetopić, czyli od razu siedemnaście, żeby trochę zostało. Co tam, Timmy? I tak, więc to mi się będzie przetapiać, a ja poszukam jeszcze, a ja dokładnie zobaczę elektronik, jak się go robi. Mm. Electronic chip dopiero zrobię. Tak, z tego, a jak to się robi? Nie wiem. Tak robi się. Najpierw chipa muszę zrobić, jeszcze, jeszcze, jeszcze iron furnace. I tam chyba żelazo. No i będzie piec elektryczny. Więc ja zrobię elektronikę, bo tamte piece są już tak wolne, że mi się nie opłaca po prostu na nich siedzieć. Mm, dwa sobie zrobimy raz. Osiem. Tak. I kraftujemy osiem piec. Tu, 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 tu. Czyli cztery, znaczy dwa piece. Tak. Mm, mm, Electronic Furnace, Redstone, to. Więc idę po tamto. I robimy Geronimo. W ogóle zrobiłem poza odcinkiem lapak tamtym M F S U. Ładowałem go około godziny. Więc trochę ładowania było. Ale naprawdę się opłaca, bo naprawdę nim się, on ma naprawdę dużą pojemność. Więc jest dobrze.
Jeszcze planuję ogółem powiększyć to, żeby ładowało mi się na generatory. Generatory zrobię, ale dopiero to w przyszłym odcinku albo za dwa trzy odcinki. Mm, tak, czyli chip się robiło. Tu mam kable dwa, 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 dwa. Raz, dwa, raz, dwa. I już mam, to mam. Czyli możemy skraftować już moje dwa piecyki. Mam już moje dwa piecyki, mam. Nie wiem, czy zostały mi tam te kable od tego. Zostały mi. Jeszcze nie wiem, jak się nazywa, czy na H było. Nie wiem, po prostu wiem, że to na H się nazywało. Po prostu zapomniałem, robiłem to wcześniej. Nie pamiętam. Więc ja idę to zobaczę, jak to się robiło. To z mniejszego na większe. To ogółem przez całą recepturę zobaczę, jak to się robi. Bo nie pamiętam to z niczego, to będę musiał te zrobić. Yy, nie ma... Mogę... O, jest. L V. O, ju, o, jakie tanie. Dobrze pamiętam L V. Mm, tak. Więc kraftujemy L V. Skrót przenośny. Ops. Mm, L V, czyli tak to się robi. Tak, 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 tak. Mm, tak, tak, tak. Tak, tak. I tak. Albo tak. Nie? A koper! Zapomniałem w ogóle, że koper dawał się. Mój błąd, przepraszam. I tak to napięcie, to wziął. Muszę to tak podłączyć. I tu już. No i tu już mogę podłączyć moje piecyki elektryczne. Widzicie, energia już jest. Więc będzie w ogóle, więc szybciej się stapiało. Więc teraz będzie potrzebny mi macerator. Macerator się robi ten chip, to na P P zrobię X trzysta. Macerator jeszcze machine block, refined iron. Trzeba mi, więc idziemy po resztę refined ironu.
No schodź. Mm. Tu mam moje resztę refined ironu. Jeszcze pustaka w tamtych piecach przetopię, bo naprawdę uwierzcie mi, jest to szybciej. I tak, zrobię jeszcze macerator, kompresator i recykler. Bodajże chyba recykler też chyba zrobię. I zakończę ten odcinek po prostu, bo ten odcinek będzie taki trochę z krótszych. Jeden z krótszych. Bardziej taki pokazowy, bardziej taki, bo ja tylko na tym odcinku skupię się na piecach, na następnym odcinku inne. A, o, klatki, osiem F P S-ów, cztery, siedem, ale mi klatkuje. Muszę sobie F P S-y zwiększyć. Już. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale już. Mamy jeszcze siedem tanków, to tam. <clears throat> Co miałem zrobić? Aha, machine block. Najpierw sobie zrobię to, tu, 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 mm, tu, tu, tu. Cztery mi wystarczą, bo nie mam zamiaru potem bawić się w nie. Tak, czyli będzie machine block. Więc chyba mogę już to zrobić. Albo kable. Nie. Really? Kompresator. Kompresator się tak robiło. Aha. Nie mam stone'a. Albo mam. Mam stone'a. I tak, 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 tak. Kompresator. Tu. I machine block. Nie rozumiem. Nie rozumiem, przecież dobrze kraftuję. O, już jest. Jeszcze teraz idę podnoszę mój kompresator. O. To ma ciągle dużo energii, bo tam to się ładuje. Więc jest dobrze. Teraz macerator. Macerator. Cobblestone, flinty i to. Wiedziałem, że mi się przyda więcej refined ironu. Widzicie, było o wiele szybciej. Ja też zrobię sobie dwa machine bloki, bo mamy trochę więcej ironu. Flint chyba mam. Mam trzy flintu, cobblestone i już kraftujemy znowu spadek F P S-ów, ale sobie już poradzę. Mm, tu.
Nie pamiętam. Macerator. Aha, tak. Bo najlepiej z tym się robi, bo masz, masz wszystkie receptury. I akurat mam trzy flintu. I już idę mój piękny macerator podłączyć. Macerator jest. Jest wszystko dobrze, jest teraz. Mm, spróbujemy to lepsze Electronic Furnace'y. Tylko je najpierw znajdę. Zobaczymy, jak się robi. To może jeszcze je zrobimy. Hmm. Tam craftem myślę, że zajmiemy się w przyszłym odcinku. O. A to chyba zrobię. Have premium generator. Będzie tak to będę miał więcej energii. Mm, tu nie ma, chyba tu już nie będzie, bo tutaj się to kończy. Tyle przy Electronic Furnace. Myślę, że zrobię może jeszcze. Nie ma piecy. Mm, to nic. Więc jeśli skończyłem już to robić, więc żegnam się z wami. Ja jestem Lol trzy pięć sześć pięć, a to był szósty odcinek Minecraft na mod.